Witajcie, moi drodzy, pochwalony niech będzie Ojciec i Syn, i Duch Święty. Jezus Chrystus przybył, aby ustanowić swoje królestwo nie dzięki sile zwycięzcy, ale dzięki dobroci i łagodności pasterza. Ustanowił królestwo prawdy i życia, królestwo świętości i łaski, królestwo sprawiedliwości, miłości i pokoju. A teraz wszyscy uczyńmy znak krzyża i módlmy się. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Panie Boże nasz, Ty jesteś najświętszym Królem i władcą wszystkich narodów. Wszechmogący i miłosierny Boże, Ty łamiesz moc zła i czynisz wszystko nowe w Twoim Synu, Jezusie Chrystusie, Królu i Panu Wszechświata. Niech wszyscy na niebie i na ziemi wysławiają Twoją chwałę i nigdy nie przestaną Cię chwalić. Boski Królu miłosierdzia, pokoju, sprawiedliwości i wszelkich dobrych rzeczy, chroń, Królu nasz, nasze rodziny i ziemię naszych narodzin. Chroń nas od naszych wrogów i przebacz nam, Królu Najwyższy, nasze grzechy przeciwko bliźnim i Tobie. Zmiłuj się nad nami, Panie. Wszechmogący wieczny Boże, którego wolą jest odnowić wszystko w Twoim umiłowanym Synu, Królu Wszechświata, spraw, aby całe stworzenie, uwolnione z niewoli, mogło pełnić służbę Twojemu majestatowi i nieustannie głosić Twoją chwałę. Amen. Moi drodzy, obchodząc uroczystość Chrystusa Króla, zwróćmy się do Pana Jezusa, który puka do naszego serca i duszy naszej bez żadnego przymusu, ale z najwyższym szacunkiem dla nas. Niech Bóg błogosławi Was i Waszych bliskich i będzie w Waszych sercach, myślach i czynach. A teraz zachęcam wszystkich do składania intencji w komentarzu. Dziękuję Wam za wspólnie spędzony czas. Szczęść Boże z Maryją w sercu.